Numer trzy, Bartosz Skoczylas.
Borykający się z problemami finansowymi lider rozgrywek grupy D pierwszej ligi piłki ręcznej Unimetal Recycling M T S Chrzanów podejmował przed własną publicznością K S S P R Końskie. Mecz był okazją na przypieczętowanie mistrzostwa, bowiem do tytułu chrzanowianom brakuje jedynie dwóch punktów.
M T S Chrzanów podejmuje K S S P R Końskie.
Od początku spotkania gospodarze nie prezentowali się dobrze. Popełniali sporo błędów w ataku, a obrona pozwalała przyjezdnym na zdobywanie łatwych bramek. W siedemnastej minucie goście prowadzili osiem do czterech po trafieniu Sebastiana Włoskiewicza. Sygnał do odrabiania strat dał chrzanowianom bramkarz Marcin Górkowski, który dwukrotnie rzutami przez całe boisko wpisał się na listę strzelców. W dwudziestej drugiej minucie na tablicy świetlnej widniał wynik osiem do ośmiu po trafieniu Bartosza Hardziny i w końcówce pierwszej połowy mecz się wyrównał. M T S miał swoje okazje na objęcie prowadzenia, ale kilkoma niezłymi interwencjami popisał się bramkarz gości Krzysztof Markowski. Tuż przed syreną wynik na dwanaście do dwunastu ustalił Stanisław Malinowski. Po zmianie stron przyjezdni szybko odskoczyli na dwa trafienia. M T S gonił, ale tego dnia brakowało skuteczności i przewaga gości się utrzymywała. W czterdziestej czwartej minucie chrzanowianom udało się ponownie doprowadzić do wyrównania, gdy dalekie podanie od bramkarza na bramkę zamienił Bartosz Skoczylas. Przyjezdni jednak na więcej nie pozwolili. Szybko powrócili na prowadzenie i nie oddali je już do końca spotkania. Ostatecznie K S S P R Końskie pokonał chrzanowian w ich własnej hali dwadzieścia siedem do dwudziestu czterech i mógł świętować zdobycie trzech cennych punktów.
My walczymy w każdym meczu o zwycięstwo. Ja mówiłem już w pierwszej rundzie, że myślę, że jesteśmy jedną z drużyn, która może ograć Chrzanów jako lidera i, i to dzisiaj udowodniliśmy. Jestem pełen podziwu dla chłopaków, naprawdę walczyli sześćdziesiąt minut, super, koncertowa druga połowa, Krzysiek świetnie bronił.
Chcieliśmy bardzo dzisiaj wygrać, niestety nie wyszło. No nie był to po prostu nasz dzień. Dzisiaj bardzo, bardzo słabo, jeżeli chodzi o skuteczność u nas. Czyste sytuacje, które zazwyczaj wykorzystujemy, dają nam, dają nam cenne bramki, a dzisiaj, dzisiaj niestety tego u nas zabrakło. No, też jeszcze wczoraj wypadł Karol Put, niestety te, tam miał wypadek, także no, sytuacja kadrowa, troszeczkę nam się kadra uszczupliła, no ale to, to i tak nie znaczy, że, że nie, że nie mogliśmy tego spotkania wygrać. Mogliśmy je wygrać, natomiast no, tak jak mówię, słaba skuteczność, zbyt duża ilość błędów własnych, no i takie słabe momenty gry w obronie były.
Cóż mogę powiedzieć, słabo w obronie, słabo w ataku. Skuteczność nasza dzisiaj była, jak się nie wykorzystuje z, nie wiem, teoretycznie z dwudziestu setek, no to się przegrywa mecz i słaba skuteczność o tym zaważyła.
Tylu rzutów w sytuacjach stuprocentowych niewykorzystanych to w tym sezonie na pewno nie mieliśmy.
Dzisiaj obrona nie zagrała. Zazwyczaj gramy mocno w obronie, nie dajemy się ogrywać jeden na jeden, a dzisiaj przeciwnikom wychodziło to bardzo łatwo i bardzo dobrze.
Nie wiem, czym to jest spowodowane. W ataku też zaskoczyli nas wysoką obroną. Ta gra nasza była bardzo mocno szarpana. No i efekt końcowy jest taki, że przegrywamy u siebie pierwszy mecz w tym roku.
Troszeczkę zbyt dużo kar mieliśmy, to dawało wiatr w żagle zespołowi gospodarzy, ale no i kontra pośrednia, tak? Jeżeli popełnialiśmy błęd, no to niestety no, Chrzanów słynie z tego, że napędza swoich skrzydłowych i, i tą kontrę bezpośrednią, no i z tego właśnie straciliśmy parę bramek. Ale myślę, że za całokształt spotkania należało nam się zasłużone zwycięstwo.
Dzisiaj nie popisaliśmy się najlepszą skutecznością. No nie wiem, czym to było spowodowane, bo naprawdę e, sytuacje były w pewnych momentach wyśmienite, a my gdzieś tak ubijaliśmy tego bramkarza. No naprawdę nie da się wygrać meczu, jeżeli ma się skuteczność trzydzieści pięć procent czy czterdzieści procent, czy, czy nawet czy tam może nawet mniej było, bo nie jestem teraz w stanie na gorąco tego powiedzieć, no ale tak się meczów nie da wygrać. Co mogę powiedzieć? Nic, tylko się poprawić.
W przedostatniej kolejce M T S czeka wyjazdowe spotkanie z Wiretem Zawiercie.
Za tydzień jedziemy do Wiretu, do Zawiercia. No na pewno będziemy chcieli wygrać, na pewno Wiret nam tego nie ułatwi, no ale będziemy walczyć.
Nie widzę innej opcji niż, niż wygrać dwa następne mecze i zakończyć ligę na pierwszym miejscu, tak? Na szczęście wypracowaliśmy sobie taką przewagę we wcześniejszych meczach, e, że mamy ten komfort. Jednak nie możemy, nie możemy e, się dać rozluźnić za bardzo i, i walczyć do końca. No, sytuacja wokół klubu na pewno nie, nie sprzyja temu wszystkiemu, ale no, no musimy to, musimy się zmobilizować, musimy się skoncentrować, zdobyć dwa punkty.
Nie zwieszamy głów, jedziemy za tydzień do Zawiercia przypieczętować wygranie ligi.
Po osiemnastu seriach spotkań Unimetal Recycling M T S Chrzanów z czterdziestoma dziewięcioma punktami dorobku zajmuje pierwsze miejsce w ligowej tabeli.